To święto całej naszej społeczności. Zwykliśmy mówić o potrzebie zrównoważonego rozwoju miasta, a tu koniecznie trzeba nawiązywać do tej dwoistości naszych potrzeb. Z jednej strony ciało, z drugiej strony duch. Miasto nie może się rozwijać tylko i wyłącznie poprzez budowę czy remonty swojej infrastruktury. Równie ważne, a bywają okoliczności, że i cenniejsze jest rozwijanie ducha na polu edukacji, na polu kultury. I to fantastycznie wykonują pracownicy całej maści instytucji kultury, krzewiących ten obszar kultury w naszym mieście, wśród mieszkańców Białej Podlaskiej i tych osób, które regularnie nas odwiedzają. Stypendyści swoje talenty rozwijają pod skrzydłami instruktorów z Bialskiego Centrum Kultury czy z Zespołu Szkół Muzycznych pierwszego i drugiego stopnia w Białej Podlaskiej oraz szeregu innych z pasją wykonujących taką pracę. A zyskujemy tym samym wszyscy. Zyskujemy tę wartość, tę spoinę, która w obszarze kultury kształtuje tożsamość naszego miasta i naszej społeczności. Tymi stypendiami chcemy podkreślić wdzięczność za tę pracę i oddać honor artystom, którzy nie spoczywają na laurach, którzy jak w biblijnej przypowieści ten talent pielęgnują, nie zakopując go, nie marnotrawiąc. Jeszcze raz bardzo serdecznie Wam gratulujemy.